Witam z powrotem na moim kanale na YouTube. Minęło parę tygodni od ostatniego filmiku, który był na I G Veteran, Veteranus Oldtimer Treffen w Wolfern. W międzyczasie oczywiście już byłem na następnym spotkaniu. Chciałem oczywiście nagrywać różne filmiki, ale że było pochmurno, deszcz trochę padał, to nie mogłem nagrywać moją Insta trzysta sześćdziesiąt, bo ona mi upadła parę tygodni temu. Szkło się na niej złamało i już nie jest wodoodporna, a że nie chciałem nic ryzykować, to tylko tam nagrywałem częściowo moją GoPro kamerą, ale niestety nie udało się nakręcić jakichś filmików, żeby zrobić jeden dłuższy filmik z tego. Tym razem się najpierw spotkałem z Gregorem, gdzieś tam w połowie drodze na park-, parkingu od restauracji greckiej. To nie jest nic ważnego, ale jak już powiedziałem, to jest. I <laughs> wyjechając z tego parkingu minęło nas trzy, trzech Ferrari i my postanowiliśmy, że chcemy spróbować ich dogonić. Oczywiście dogonić Ferrari maluchem, trochę coś ciężkiego, ale udało nam się, ale tylko z tego względu, że światła może pięćset metrów dalej były czerwone, to ich dogoniliśmy, ale w tym momencie, co się światło zrobiło zielone, odjechali i oczywiście nie udało nam się już ich dogonić. Ale w końcu to, to nie było istotne, bo spotkaliśmy ich dokładnie na tym samym zlocie, na który my jechaliśmy i ja nawet zostałem e, positioned obok tego Ferrari, który, który chyba był Ferrari F czterysta trzydzieści, jak dobrze pamiętam. No to tamte pierwsze parę godzin rozmawiałem z wielu ludźmi, niektórych znałem już z poprzedniego spotkania, inni znowu nawet z przed, przedostatniego spotkania. I bardzo miło się właśnie z ludźmi rozmawia, którzy mają te same pasje. Czy to jest maluch, czy jakiś motocykl, czy traktor. Obojętnie, pasja jest ta sama i właśnie bardzo fajnie z ludźmi tak porozmawiać. Później chyba około dwunastej, może nawet chyba trochę wcześniej, obojętnie, był mały rajd, w którym mogliśmy partycypować i bardzo fajnie to się udało. Mówi, jak mówiłem, niestety nic się nie udało nagrać tą Insta trzysta sześćdziesiąt, ale wyciągnąłem swoją GoPro, parę krótkich klipów nagrałem i częściowo ten rajd był bardzo, bardzo szybko zorganizowany. Co ja mam z tym na myśli, że niektórzy bardzo szybko jechali i dogonić ich albo nie zgubić ich maluchem było trochę ciężko, ale się udało. Ta cała jazda była około czterdziestu kilometrów.
Pół godziny, czterdzieści pięć minut to trwało, ale się udało. Było to bardzo fajnie. To była moja pierwsza partycypacja właśnie w takim wyjeździe samochodowym i bardzo fajnie to było. Później jak wróciliśmy, to tam następne parę godzin znowu zaczynaliśmy rozmawiać. Było coś do jedzenia, było coś do picia. Nawet tam mogło się wygrać w różnych kategoriach, z jakiego samochodu było najwięcej samochodów, jaki samochód był najstarszy i znowu jak ostatnim razem w Wolfern były puchary. Może kiedyś nam się uda, że będzie najwięcej maluchów i też wygramy jakiś puchar. Zobaczymy. Była szansa, że by były cztery lub nawet pięć maluchów na tym spotkaniu. Niestety się nie udało, ale co najmniej był Gregor, Marcin i ja. Widocznie nasi już tam znają, bo pan, który był też właśnie dwa tygodnie albo parę tygodni temu w Wolfern, który do mnie nawet zaszedł i bardzo mi podziękował za to, że nagrywałem filmik w Wolfern i poprosił mi to, poprosił mnie, żebym też znowu nagrywał filmik na tym spotkaniu. To było bardzo, bardzo fajnie. Zapomniałem sobie myśl, o której rozmawiałem, ale okej. No to tam było rozmawianie, puchary były rozdawane. Mówiłem, jak mówiłem, może jako e, no, grupa maluchów też wygramy kiedyś nasz ten puchar. Następna szansa jest już w przyszłym tygodniu, piętnastego lipca. Jest następne spotkanie bardzo blisko Linców, Sankt Florian. Mam nadzieję, że co najmniej e, znowu będziemy we trójkę. Może też czwarty maluch się pojawi, może też piąty. I oczywiście ja tam będę, od zależności, w zależności od pogody, jak będzie deszcz padał, to oczywiście nie pojadę, ale mam nadzieję, że pogoda będzie bardzo piękna. Co mi ale wpadło w oczy na, na tych ostatnich spotkaniach jest, że różne samochody mieli dodatkowe rzeczy, jak a, data sheet, jaki to jest samochód, jaka pojemność ma ten samochód, na czym jeździ ten samochód i tak dalej. Naklejki i różne inne takie e, mniejsze merchandises. No to ja w międzyczasie sobie też myślałem, znaczy rozmyślałem nad tym i chcę wam pokazać, na czym to się skończyło. Po pierwsze, mam teraz swoje własne naklejki. Bardzo fajnie się udały, jak mogę samemu o tym e, powiedzieć. Pierwsza szarża niestety się nie udała, bo była za mała i musiałem drukować od nowa.
Ale zadowolony jestem jeszcze bardziej niż z tych naklejek, z tych właśnie podstawek. One bardzo ładnie wyglądają. Mam nadzieję, że to widać. Nie? Tył oczywiście jak każda podstawka. I szybko przyszły te podstawki, ale to je, nie jest jeszcze wszystko. Jest lato, to sobie też zrobiłem t-shirt. Tutaj z jednej strony <laughs> widać czerwonego malucha, tak jak maluch oryginalnie wyglądał, jak go kupiłem. Teraz jest oczywiście pomarańczowy. F S M, fabryka samochodów małolitrażowych, oczywiście producent malucha w Polsce, polski Fiat i jeszcze do tego imię kanału na YouTubie. Ale jeszcze jest więcej. Oczywiście też będzie znowu zima, to na zimę mam też bluzę. Czerwony na czerwonym może trochę jest ciężko do rozszyfrowania, ale mam jeszcze drugą bluzę, trochę ciemniejszą. To i trochę jest łatwiej do wyczytania ten kanał YouTube. No to tak, mam teraz swój własny merchandise. Proszę o wasz, w tym wypadku proszę bardzo o wasze komentarze. Podoba wam się to, co stworzyłem, czy się nie podoba? Jak się nie podoba, proszę opisać, co się nie podoba, to polepszę w przyszłości. Jestem zadowolony z tych naklejek. Te podstawki są zajebiste. Jest ich tylko cztery, to trzeba trochę więcej e, zakupić. Ale jak na razie jestem wyposażony bardzo dobrze. Dobrze, na następne spotkanie jest wystarczająco naklejek. Jak się skończą, oczywiście też dorobię. I tak to naprawdę to by było wszystko na ten filmik. Najprawdopodobniej zauważyliście, że musiałem coś zmienić, albo się coś zmieniło w trakcie filmiku, bo niestety akumulator w kamerze się skończył i dopiero zauważyłem, jak byłem w domu. I akurat musiałem to teraz dokręcić wiele, wiele godzin później. Jest trzydzieści dwa stopnie, jest bardzo ciepło, ale mam swoją nową czapkę, bo ostatnio mi spaliło trochę na głowie, ale to już jest kwestia innych rzeczy. Dziękuję za uwagę. Proszę o te lajki, komentarze i widzimy się w przyszłych filmikach. Do zobaczenia.